Cześć, witajcie w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Nowy tydzień zaczynamy niestety smutną informacją o przesunięciu premiery Mad World. Ten unikatowy przeglądarkowy M M O R P G od byłych producentów Metina dwa miał wystartować tej jesieni, ale chyba nic takiego się nie wydarzy. Data premiery została po cichutku zmieniona z Fall dwa tysiące dwudziestego drugiego na Winter dwa tysiące dwudziesty drugi, co oznacza najprawdopodobniej, że do Mad World, jeśli nie będzie kolejnych problemów, wkroczymy dopiero pod sam koniec roku, najpewniej dopiero w grudniu. Tak tylko przypominam, że jest to szósta lub siódma obsuwa Mad World, który pierwotnie miał ruszyć jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku. Życzymy wam cierpliwości, chociaż cierpliwość także ma swoje granice, które Mad World wydaje mi się już dawno przekroczył. Właśnie rozpoczęła się wstępna rejestracja do Dragon Trail, nowego przygodowego M M O R P G, który jest pewnego rodzaju połączeniem Pokemonów oraz Monster Huntera. Najpierw gracze wybierają jedną z czterech klas, a potem przenoszą się na Gwiezdną Wyspę, na której będą łapać stworki, trenować je, aby potem posłużyły im w walce z dużymi groźnymi bossami, w tej roli tytułowe smoki. Jednak największe wrażenie robi oprawa graficzna, bardzo kolorowa, bardzo ładna, bardzo estetyczna, bardzo anime. Dragon Trail zadebiutował już w południowo-wschodniej Azji, gdzie osiągnął naprawdę duży sukces. Teraz jednak zmierza do Europy i Ameryki Północnej, gdzie chce powtórzyć tamten wyczyn. Dragon Trail będzie u nas dostępny w wersji mobilnej oraz w wersji P C, oczywiście z cross-platformowym wsparciem. W internecie pojawił się właśnie gameplay trailer World of Jade Dynasty, który promuje zbliżające się alfa testy. Materiał trwa prawie sześć minut i skupia się przede wszystkim na klasach postaci. Całość wygląda dobrze, a nawet lepiej niż dobrze. Każda z pięciu dostępnych klas jest super dynamiczna i posiada jeszcze bardziej superanckie umiejętności, których nie powstydziłby się nawet Black Desert Online. World of Jade Dynasty jest tworzony od kilku lat, a jego produkcja pochłonęła według nieoficjalnych informacji ponad sześćdziesiąt milionów dolarów. Gra trafi wyłącznie na pecety, potem być może na konsole. Niestety nie mamy żadnych informacji o wydaniu World of Jade Dynasty poza Chinami. Jednak sam fakt, że alfa testy nie są zablokowane dla obcokrajowców, daje nadzieję na anglojęzyczną premierę. Już w czwartek będziemy świadkami premiery Tower of Fantasy, nowego cross-platformowego M M O R P G, a jednocześnie największego konkurenta dla Genshin Impact. Zanim jednak wkroczycie na serwery, radzimy zapoznać się z wymaganiami sprzętowymi gry. Nie są one najwyższe, ale nie są także najniższe. Osoby z komputerami, laptopami ze średniej lub niskiej półki mogą mieć duże problemy z utrzymaniem płynności. Tower of Fantasy będzie również dostępny na urządzeniach mobilnych, więc nie zapominajmy o wymaganiach dla Androida oraz iOS.
To chyba dobra informacja, prawda? Po niespełna rocznej przerwie powraca do nas Cronus aka Cronus Online. Stary, ale jary M M O R P G inspirowany takimi tytułami jak Diablo dwa oraz Mu Online. Reaktywacja gry nastąpi pierwszego września za pośrednictwem Steama. Nowym wydawcą, a jednocześnie współproducentem Cronus została firma Valove. Ta sama firma, która posiada obecnie wiele znanych i lubianych tytułów M M O R P G, na przykład Bless Unleashed czy The Charon. Miejmy nadzieję, że uda im się przywrócić Cronusowi dawny blask. I na tym zakończymy dzisiejsze podsumowanie nowości. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco z naszymi kolejnymi materiałami. Do usłyszenia niebawem. Cześć!